Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w tanki, Tanks A Lot. Kolejna jakaś podróbka Brawl Starsa, już kiedyś to grałem. Mm, bardzo dawno temu grałem. Widzę, że trochę się tu zmieniło. Wiem, że to było fajne, ale mm, zapomniałem później o tej grze.
One day I got on my knees and I prayed,
E, co tu mamy? Boty. No nie mogę strzelać.
saying, God, could you show me peace?
Dobra.
I don't know. Feel trapped inside of my room, knowing that I
Dobra. O, super moc, tak. Ło, poszło. Świetnie. E, tak jak mówiłem, e, już kiedyś to grałem. Mm, postanowiłem sobie od nowa to zainstalować jeszcze raz. E, takie podobne do Brawl Starsa. Mm, mamy na razie etap treningowy. Więc zagramy na treningu z botami. Trochę za głośno, moment.
take me home. I reach out to
Trochę to wcześniej inaczej wyglądało, jak dobrze pamiętam. Trochę update zrobili i jest, nie wiem, mniejsze te czołgi są jakieś i szybciej się wszystko porusza.
your ear to the ground, close your eyes, listen close.
Wygrywamy sześć dwa, siedem dwa do końca pięćdziesiąt sześć sekund. Piszcie w komentarzach, kto gra w tą gierkę. Ciekawe, czy tu można grać też razem. Pewnie tak. Zresztą jak teraz wszystkie takie gierki. A, zniszczą mnie.
When the rocks cry out, I feel backing up inside my head.
Nie. czterdzieści sekund.
Even the stones proclaim your gospel, I can hear them cry. Find myself asking all these questions, asking
Przypominam o... O Jezus. O drugim moim kanale, Datsun kropka p l. Jeśli kto chce wejść, to może zobaczyć w opisie. Mamy tam e, dużo konkursów i, i dużo gramy też z innymi graczami i też z widzami gdzieś na odcinkach. Przeważnie Brawl Stars, ale myślę, że to się zmieni. Mm, więcej się pojawi innych gier. Jak tu możecie, to zostawcie subika, łapkę w górę pod tym filmem, będę bardzo wdzięczny. Jest zwycięstwo dwadzieścia do sześciu, boty pokonane. Chciałbym zmienić już swoją nazwę. Otwórz tą skrzynię. No spoko, mogę otworzyć. Natychmiast, natychmiastowe otwarcie. Lekkie gąsienice. Działo flag. Dobra. Czas ulepszyć czołg. Okej. Ulepszony.
Cofniemy tu do boju. Teraz raczej ja znowu jadę z botami. Nie, teraz już szukamy gracza, ale chciałem zmienić... Nie, boty są cały czas ze mną, ale czy przeciwko mnie też są boty, czy... Też są jeszcze boty, czy to jest... jeszcze mamy trening. Dawaj, dawaj. Mi się zablokowało. Coś.
Hold on, hold on.
No ale się tutaj... Double kill. To mi się kojarzy z Quake'iem. Quake Arena. A teraz Quake Champion. O nie, nie, zginę, zginę. Życie, życie, tak. Gdzie są moi? Patrzcie. Nie mam tego ulta jeszcze. Mam. Dominacja. Podwójne zabójstwo. Boski. Mega boski. Nie, zaraz zginę. Nie, przeżyłem, dobra. Bitwa zakończona, piętnaście do ośmiu, ale to boty. Lecimy dalej, kontynuujemy. Piszcie w komentarzach, to gra, przypominam. I gotowe, ruszaj. Pakiet na start, super, nie chcę. Sklep, co tam mamy w sklepie? Wszyscy za darmo. Za darmo farba w sprayu. Rzadkie pudło z farbą. Oglądaj. Dobra, teraz dam, oszczędzę wam tego oglądania. Nie będziemy oglądać reklam. A co tu jeszcze w tym sklepie pokazuję, bo coś tam mi pokazywało. Nie, nic nie chcę kupywać. O, tam było za darmo jednak coś. Jeszcze raz, moment, powoli. Mega skrzynia, no kurczę, oglądaj, no dobra. I mała wieżyczka. I Terminator. Czy warto oglądać sobie filmiki, dostajecie jakieś dodatkowe rzeczy. Tu mamy skórki. Tu też można pudło obejrzeć. Ale dobra, jak chcesz to sobie zagrać. O Jezu.
No ja sobie chcę zagrać jeszcze. Nowe przedmioty dostępu. To mogę sobie zmieniać, tak? To sobie ulepszę. I to użyję. Dobra, już chcę tu użyć. Drugi poziom już mam. Szybko to leci. Użyj podwozie. Ulepsz. Dobra, ja chcę zagrać. No tu się da gdzieś zmienić nazwę swoją. Tu mam ten player, ja nie chcę być player. Profil gracza. Jest, można zmienić. Oczywiście zmienimy to. No, Grucha X D. Ok. Dobra, jesteśmy już. I do boju lecimy. Szukaj graczy, ale już chyba nie będę z botami. Tak, już normalni gracze. Więc pierwsze nasze wyzwanie. Wyzwanie, pierwsza bitwa z prawdziwym człowiekiem. No, ten jest taki... Dobra, pierwszy krew. To jest mój? Nie. Dobra, chodź tu, chodź tu, cieniaku. O nie, zablokowałem się coś. Wolniejsze jest to działko niż tamto. Seria zabójstw, dobra. No, zginąłem. Pierwszy dead. Giniesz przez player, coś tam, coś tam. Mówiłem o tym, żebyście pisali w komentarzach, kto w to gra. Bo już cztery razy. Dobra, dawaj. Nie, zginę teraz chyba. Nie, działko moje tam jest. Gin. Ale jest piętnaście sześć i czternaście sekund, więc yy, no nie ma innej opcji, żebyśmy to przegrali. No dawaj. Bitwa zakończona. Pierwsze zwycięstwo. Nagrody. Deathmatch. Blokowano nowy tryb gry. Dobra. Łowy. Tryb łowy sobie teraz zagramy. Lecimy na tryb łowy.
No, cały czas z playerami gram, nikt sobie nie zmienia ników. Naprawdę? I o co w tym chodzi? A, to jak e, Brawl Starsie, gwiazdki. Dobra. Wszyscy z Brawl Starsa muszą tak zżynać. Na przykład ostatnio grałem South Parka, który był na moim kanale już. Powiem wam, że gierka jest mega. Bardzo mi się podoba. Humor zresztą ja dużo gra- oglądałem kiedyś South Parka. Ej, już mi się podoba. <laughs> Świetna. Możecie sobie zobaczyć, nie wiem, czy ktoś gra. Tu sobie postawimy tą wieżyczkę. O nie, zabili mnie. Jak mogli. Dobra, lecimy. pięćdziesiąt siedem sekund do końca. Nie, teraz źle zrobiłem. Wieżyczka. Tu.
Let me prophesy in the Father's eyes. Let us lead the sheep. Let us pray for peace.
Tamten bazie będzie siedział z tymi gwiazdkami u nas teraz.
Road is hard, but you know that we got what you need. Got the gift of life. It was given free by the King's Son. And you know that he gave his life for you, gave his life for me. And you know that he gave his life for you, gave his life for me. And you know that he got what you need, got what you need. God set you free. Never lie now, never make believe. God gave you growth, you plant seed.
No i pewna wygrana.
You best believe. Got what you need.
Dobra, widzimy się w, pewnie w kolejnym odcinku, bo u mnie się jeszcze pojawi na pewno ta gra. E, nie wiem, czy można grać w dwóch. E, jeśli można, to pewnie będzie też na kanale datsun kropka p l. Tu mam coś do zebrania. Odbierz nagrodę. Złoto. Ok. Dobra. To na razie.
Got what you need. Got what you need. I never lie now.